Dzień dobry Państwu. Dzisiaj kolejny poradnik. E, kolejny poradnik, który sami zagłosowaliście, że będzie o tym, e, jak dobierać zawodników na dane pozycje i dlatego siedzę tu w MyClubie, e, dlatego przygotowałem e, trzy różne formacje, żeby Wam pokazać, mm, jak, w, w jaki sposób najlepiej e, tych zawodników e, wrzucać do składu, e, tak żeby nam się najlepiej grało, przynajmniej w mojej opinii. Mm, zacznę od takiej podstawowej całkiem informacji, już przechodząc do, do, do sedna. Um, część z Was, nowych graczy, może nie wiedzieć, w P S-ie jest coś takiego jak formy. Formy zawodników, które w trakcie spotkania mają ogromne znaczenie. Jeżeli wejdziemy sobie wcześniej do składu, do squad management, to mamy na dany tydzień podane formy. Formy są od E do A. E to jest najsłabsza, D to jest trochę pod, poniżej normy, C to jest zwykła, B to jest dobra i A to jest bardzo dobra. Co te, co nam wskazują te literki tak naprawdę? Szanse na to, że nasz zawodnik będzie w formie. Jak taki na przykład Messi ma B, to będzie prawie zawsze strzałka po skosie do góry. Jak Salah ma A, no to albo po skosie do góry, albo całkiem w górę będzie miał strzałę. A dla przykładu na przykład taki, dla przykładu na przykład dokładnie, taki Firmino jest na E, no i jego bym w ogóle nie, da, nie dawał mu grać. Co dają formy? Formy powodują, że procentowo statystyki zawodnika albo trochę rosną, wszystkie, albo trochę spadają, więc to jest kolo-, to ma kolosalne znaczenie. I jak już dobieramy skład na dany tydzień, jeżeli mamy taki wybór jak na przykład ja, czyli mamy tych zawodników sporo, dobieramy zawodników według formy. No i ja na przykład sobie tutaj za Lukaku rzucę teraz Ronaldo. Pierwsza sprawa. Teraz przechodząc już do poszczególnych pozycji, zrobię też takie filmy, bo y, parę osób pisało o tym, żebym zrobił filmy poszczególne top pięć albo top dziesięć zawodników na daną pozycję. I zrobię taki film, nie ma problemu. E, oczywiście według mnie, tak? Ym, bo to już jest taki etap MyCluba, gdzie każdy z Was, y, stałych graczy już ma trochę tych zawodników i, i, i może chce zobaczyć, y, jakie są moje preferencje. E, ale dobrze, to w innych odcinkach. W tym skupmy się na tym, jakie pozycje, co na danych pozycjach ma znaczenie. Bramkarz. E, wejdźmy sobie od razu w, jak się nazywa, Player Details. I jak widzicie, ja gram Neuerem. Gram Neuerem, bo go lubię, ale jeśli chodzi o bramkę, uważam, że w P S-ie Ter Stegen i Alisson są po prostu kozakami.
Jeśli chodzi o bramkarzy, jeżeli macie ich sporo, oczywiście zwracamy uwagę na formę. Bramkarz według mnie powinien mieć ponad dziewięćdziesiąt centymetrów, ponad metr dziewięćdziesiąt, <laughs> chciałem powiedzieć, co najmniej. I uważajcie, tu jeśli chodzi o bramkarza, nie ma większej filozofii, tylko patrzcie na dwie rzeczy. Jaki ma playing style, czyli offensive goalkeeper, wiecie, jak Neuer lata po boisku. On to jest chyba najbardziej offensive goalkeeper ze wszystkich bramkarzy, ale generalnie na przykład taki Ter Stegen też chyba ma offensive goalkeeper i on aż tak nie lata po boisku. Ja preferuję offensive goalkeeper, bo to oznacza, że bramkarz wam będzie bardziej wychodził, bardziej wam będzie przecinał jakieś prostopadłe podania, do których obrońcą nie zdążycie, a defensive goalkeeper nie będzie się ruszał z bramki. No i zwracajcie uwagę na drugą rzecz, czyli czy ma niskie wybicie. Na przykład taki Kahn niskiego wybicia nie miał. Ułóżmy to sobie pozycjami. Moment, position i dajmy sobie ascending. Taki Kahn nie miał wybicia niskiego, ja to wybicie niskie mu dorobiłem i dorobiłem przez trenera, trenera skilli, bo w P S-ie, ja wybaczcie, mówię do tych ludzi, którzy są stale u mnie na kanale, tłumaczę tak wszystko od podstaw, bo, bo ci, co są nowi, nie wiedzą tego. W P S jest coś takiego jak trenerzy skilli i możemy, zaraz wam pokażę, gdzie ich sobie zrobić i można tam wyrobić jeden dodatkowy skill danemu zawodnikowi, on się wyrabia losowo i trzeba do skutku próbować. Dlaczego niskie wybicie jest ważne? Bo ono o wiele szybciej wznawia kontry i możemy też niskim wybiciem grać na małych napastników i wygrywać główki. I tych trenerów sobie robimy tutaj, zaraz wam pokażę, tu widzicie jest trening, jest exp, jest skill i jak sobie wrzucimy na przykład takiego Alissona, dajemy skill trainer, no ja mogę tu jakiś skill mu dorobić, a że akurat żadnego nie potrzebuję u niego, no to sobie nie marnuję tych skill trainerów na niego. Losowo dobiera te skille. Dobrze. Tyle w bramkarze, tam nie ma większej filozofii. Środek obrony. Tak, tutaj już mm, trzeba się zastanowić, jak to gra. Jeżeli ktoś gra trzema obrońcami, obowiązkowo co najmniej dwóch z nich, a najlepiej cała trójka powinna mieć, e, powinna być szybka i zwrotna, co mam na myśli, co najmniej osiemdziesiąt speeda i akceleracji, co najmniej. To jest takie całkowite minimum e, przy obecnych futurach. No i jak sobie spojrzymy na obrońców, e, no to co? E, Co u obrońców jest ważnego? E, Jeśli chodzi o C B ków typowych, dwóch na środku, na pewno fajniej jak mają tego speeda, no patrzcie na przykład, jakie Beckenbauer ma statystyki, ma je rewelacyjne, bo jest i szybki, i ma świetny defensive awareness, które powoduje, że wasz zawodnik się będzie świetnie ustawiał w obronie.
E, musicie patrzeć na playing style, on ma build-up, co oznacza, że ma świetne podania, no i, i to widać. Em, są jeszcze chyba em, y, coś takiego jak Ramos chyba ma e- extra frontman, dokładnie. To będzie oznaczało, że wasz środkowy obrońca będzie raczej starał się wyprzedzać e, waszych, em, znaczy mm, napastników przeciwnika. Z tym trzeba uważać. Taki Ramos robi to na przykład świetnie, ale są czasami na przykład tacy zawodnicy typu na David Luiz mi się na przykład źle nim gra, em, który też to ma i nie zawsze mu to wychodzi i później łatwo przeciwnik mi przechodzi przez obronę. Um, Extra frontman, czy jest jeszcze jakiś, e, czasami de destroyer mają e, obrońcy, ale to bardzo rzadko. No i u obrońcy zwracamy uwagę tak, najlepiej jakby miał speeda osiemdziesiąt około co najmniej, no jeżeli to jest jakiś wyższy obrońca, no to e, no to, um, no to można mu wybaczyć na przykład jak ma siedemdziesiąt pięć i siedemdziesiąt pięć taki Piqué na przykład, jak jest gruby, bo właśnie e, jeżeli oglądacie gdzieś tam moje odcinki, to zauważyliście, że ja bardzo często nazywam e, grubasami e, różnych zawodników. Co mam na myśli, mówiąc grubasy? Chodzi o to, jaką oni posturę mają na boisku. Na przykład taki Koulibaly jest grubasem, De Ligt też jest grubasem, e, taki Pavard już niekoniecznie. Oni na boisku po prostu są duzi i obok takich grubasów ciężko jest się przepchać. Jeżeli mamy takich gości, no to tutaj na przykład taki Koulibaly ma speeda wściekniętego, tak? Ale na przykład De Ligt już będzie trochę wolniejszy i ja mu ten speed wybaczam, bo ja wiem, że on po prostu jak się zbliży do zawodnika, to mu sprzeda łokcia i będzie po wszystkim. E, zwracamy uwagę też na skille. E, oczywiście oprócz trzech najważniejszych statystyk z defensywy, czyli defensive awareness i ball winning i agresja, no to najlepiej jakby wszystkie były powyżej dziewięćdziesięciu. Speed, tak jak mówiłem, no i physical contact dobrze, żeby był taki jaki um, tak powyżej dziewięćdziesięciu, no to wtedy mamy fajnego obrońcę. E, I w skillach najważniejszym skillem jest interception. E, obrońca bez tego jest bardzo e, niepewny. Skill interception, który powoduje, że wasz zawodnik będzie starał się przeciąć każdą piłkę, a nie, że czasami na przykład piłka leci, a on w ogóle nogi nie wystawi. Oczywiście to się czasem zdarzy, ale z gracze, którzy mają interception, zdecydowanie częściej tą nogę wystawią, co u obrońców jest kluczowe. Dobra, to to by było, jeśli chodzi o środkowych obrońców. Jeszcze oczywiście niektórzy mogą mieć tak jak Ramos, czyli na przykład heading dziewięćdziesiąt pięć, co oznacza, że możemy go wrzucać na rzuty rożne, żeby tam próbował bramki strzelać. W zasadzie tyle. No i jeszcze wzrost. Wzrost, no na środku obrony myślę, że metr osiemdziesiąt pięć to jest takie całkowite minimum. Czasami można zagrać jakimś niższym zawodnikiem, ale to rzadko, jeśli chodzi akurat o środek obrony. Co mam na myśli niższym, na przykład takim Hernandezem, on chyba ma, no właśnie. On nadrabia swoją szybkością, on nadrabia zdecydowanie swoją szybkością, ale jego preferuję już na bocznym C B ku.
To zależy, kto z Was jak gra. Można grać R B i L B, można grać C B kami na boku. Co dają C B ki? To, że wasz boczny obrońca nie będzie przekraczał połowy, będzie też się trzymał z tyłu. Co wam ogranicza jakoś w jakiś sposób tam kontry. No i ja zazwyczaj gram na C B ków, no Wan Bissaka jemu spada zgranie, jak daję go na C B, więc daję mu defensive i on wtedy się trzyma z tyłu. No i właśnie, jeśli chodzi o bocznych obrońców. Jak widzicie, ja tutaj mam Robertsona i Wana Bissakę. Zacznę może od Wana Bissaki, który moim zdaniem jest najlepszym prawym obrońcą w tej grze. E, przynajmniej ta jego wersja Future. E, jak zobaczycie sobie jego statystyki, gość ma prawie dziewięćdziesiąt dziewięć akceleracji speeda i ma dziewięćdziesiąt sześć ball winning, ball winning, co jest jak na prawego obrońcę niesamowitą liczbą. E, zazwyczaj na bocznych obrońców to musicie patrzeć w ten sposób. Speed dziewięćdziesiąt i akceleracja dziewięćdziesiąt i powyżej, e, co najmniej. Stamina dobrze by było, jakby była dobra, physical contact co najmniej osiemdziesiąt jakby był, to też by było super. I e, jeśli chodzi o statystyki defensywne, no to ball winning powyżej osiemdziesięciu co najmniej. E, a widzicie, ile ma e, Wan Bissaka i jeszcze w dodatku ma interception, co jest kapitalne. U bocznych obrońców też możecie się spodziewać takiego skilla, który nazywa się Pinpoint Crossing, e, na przykład Alexander Arnold powinien go mieć. Co powoduje, że jeżeli gracie na przykład właśnie prawym obrońcą typowo, że on wam pomaga w ataku, to on będzie miał o wiele celniejsze wrzutki i te wrzutki z Pinpoint Crossing naprawdę są niebezpieczne. Um, więc no to zależy już, jak gracie. Ja czasami robię też tak, że umieszczam właśnie jakiegoś szybszego C B K na tym bocznym obrońcy. Kogo mam na myśli, mówiąc szybszego C B K, no bo taki Robertson na przykład też zobaczcie, widzicie, on ma dziewięćdziesiąt dwa speeda, osiemdziesiąt siedem akceleracji, to jest wystarczająco, agresję ma dziewięćdziesiąt sześć, więc on się wpiernicza w każdego yy, i ball winning ma wysokie i też mi się nim bardzo dobrze gra. Yy, Alex Sandro też bardzo fajny obrońca boczny. Um, I co mam na myśli środkowych obrońców, których daję na bok? No to przede wszystkim jakiś zwinniejszy typu Tomori, który jest w dodatku jeszcze szybki. Patrzcie, to jest środkowy obrońca, jaki ma speed i akcelerację, ale przez to, że um, on na boisku nie jest grubasem. Tutaj tego nie widać w statystykach, ale na boisku zobaczycie, że on jest po prostu... Um, on nie jest mały, bo ma metr osiemdziesiąt pięć, ale wydaje się, na przykład taki Alderweireld ma metr osiemdziesiąt sześć według tej gry, a jak sobie ich postawicie obok, to zobaczycie, jaka jest przewaga Alderweirelda nad Tomorim. Ehm, dlatego ja takich zawodników daję na bok i jako boczny cebek i on się tam bardzo dobrze sprawdza. Naprawdę bardzo dobrze, przez to, że ma wysoki speed i wysoką, tak samo Martinez um, i, i wysoki ball winning, to samo z nim. On akurat ma metr siedemdziesiąt osiem, no to to już widać, że jest niższy, ale naprawdę daje radę na tym bocznym. Hernandez tak samo, kogo bym tu jeszcze, Manolasa czasami daję, bo Manolas jest po prostu szybki bardzo i zwrotny. Um, Kogo jeszcze, kogo jeszcze? Czasami może Pavarda, tych takich szybszych obrońców można dawać jako bocznych cebeków. Um, ale Pavard już, już zasadniczo jednak nim gram na środku. Dobrze, no to to mamy obrońców. Oczywiście jeżeli jakieś pytania macie, ja, ja coś przegapiłem, no to napiszcie mi w komentarzu, bo mogło tak być oczywiście. No i jeśli chodzi o bocznych obrońców, aha, no to w zasadzie wszyscy będą mieli offensive fullback. Rzadko się zdarza jakiś inny playing style i ja bym się na waszym miejscu w ogóle nie przejmował playing stylem, jeśli chodzi o bocznego obrońcę. Um, za to playing style bardzo będzie istotny teraz w pomocy. Specjalnie tutaj mam C M, D M F A, A M F A, C M F A i L M F A, żeby każdego z wam pokazać, jak to się prezentuje w ogóle w gameplanie. Oni są u mnie tak ułożeni. Dlaczego na przykład tutaj nie gram skrzydłowym? Nie gram dlatego, że chcę mieć jednego zawodnika, który mi się troszkę bardziej wraca do obrony, bo jakbym dał go jako skrzydłowy, to on by mi się gdzieś tam zapędzał do góry, a tak to będzie się poruszał w środku pola. I teraz jak ja to widzę? Mm, oczywiście to wszystko zależy też, jaką gracie formacją. Taki Beckham, ja nim gram, aczkolwiek uważam, że są lepsi zawodnicy typowo D M F-y. On nie jest typowym D M F-em, jest bardzo fajnym zawodnikiem na D M F-ie, ale jest troszkę... To nie jest typowy D M F. Jak widzicie, on ma playing style box to box, co oznacza, że on będzie latał od pola karnego do pola karnego, co na D M F-ie raczej nie jest dobrym pomysłem. Na D M F-ie jak powinny wyglądać statystyki? Najlepszym przykładem chyba jest, czemu mi się to wszystko tu... Aha, bo ten jest jako prawy pomocnik. Najlepszym przykładem chyba jest, zaraz wam pokażę. Panie, ile ja mam tych zawodników, muszę tutaj selekcję zrobić. Um, Rodri i Barrios. Spójrzmy na takiego Rodriego. To jest typowy D M F. Speed koło osiemdziesięciu i akceleracja około osiemdziesięciu, bo wszystkie statystyki defensywne, te trzy najważniejsze, bo tam reszta to jest bramkarz. Ponad dziewięćdziesiąt, rewelacja. Physical contact osiemdziesiąt sześć, stamina bardzo dobra, świetne podania krótkie i długie, kontrola nad piłką może być i Anchorman, i ten Anchorman oznaczał, czekajcie, niech sobie przypomnę, bo Destroyer to był, że nastawia się na nastawia się na mm, rozwalanie akcji przeciwnika, a Anchorman teraz mi wyleciało z głowy, czekajcie, gdzie to było? Na, touch, na touchpadzie jak sobie klikniecie, to macie tutaj takie rzeczy. Zaraz sobie zobaczymy, bo sam zapomniałem. Mm, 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 mm. No patrzcie, teraz nie będę mógł tego znaleźć. Nie. Tactical Training, Player Cost. No gdzie to jest? Ja, ja czegoś tu nie widzę chyba.
Ja czegoś tu chyba nie widzę. To nie wiem, to, to wam powiem przy, gdzieś tam przy kolejnym odcinkach, zapomniałem, albo wam napiszę w komentarzu, co znaczyło Anchorman, totalnie zapomniałem, ale to jest dobry, to jest też dobry playing style do D M F-a, tylko zapomniałem, co to oznacza <laughs> dokładnie. Um, albo Destroyer, albo Anchorman jak najbardziej się nadaje, e, bo oni się dobrze wtedy ustawiają na boisku. I Rodri tak ma, nie wiem, jak ma Barrios, on ma chyba akurat, a też ma Anchormana, okej. Widzicie, no nawet nie zwróciłem uwagi, ważne, żeby to było któreś z tych dwóch, żeby to nie był box to box, żeby jakiś creative playmaker, jakiś classic N dziesięć, żeby jakiś taki bzdur nie było, bo to w ogóle się nie przydaje na D M F-ie. Ten playing style powoduje jeden i drugi, że oni będą naprawdę fajnie się poruszać. Najważniejsze, znaczy bardzo ważne, żeby też D M F miał interception, tak jak środkowi obrońcy, właściwie prawie obowiązkowe. Beckham bez interception był zupełnie innym D M F-em, tak samo jak Pjanic, on nie ma rewelacyjnej statystyki na D M F-a, widzicie jego defensywę, ale przez to, że on ma interception, on naprawdę często te piłki odbiera i ja też nim lubię grać na D M F-ie. Ale jak mamy takiego Barriosa, to jest w ogóle rewelacja. Patrzcie, jaki on ma speed i akcelerację, jaki ma ball winning, jaką ma staminę, agresję, physical contact. To jest po prostu D M F rewelacyjny, absolutnie. Patrzcie, jakie ma skille, ma interception, ma marking. Eee, no rewelacja. Rewelacja i on, Rodri, Vieira, to, to, to są zawodnicy, których naprawdę e, polecam, jeśli chodzi o D M F. Okej. Jeżeli gramy z jednym D M F-em, obowiązkowo takiego musicie mieć. Jeżeli gracie z dwoma, jeden powinien wyglądać tak jak taki Rodri, a drugi to może być e, typu właśnie Pjanic, Beckham, ktoś, kto bardziej piłkę rozegra, e, nie wiem, kto tam jeszcze może być, Kroos na przykład, e, takich zawodników. Jeżeli chodzi o C M F-ów, to zależy, jak gracie. Czy gracie na przykład to, co ja tutaj mam, e, czy gracie na przykład Fernando Santosem. Jeżeli gracie Santosem, macie dwóch C M F-ów po bokach, polecałbym, żeby oby, żeby przynajmniej jeden, ale najlepiej obydwoje, żeby obydwaj, żeby byli box to boxami. Ehm, dlaczego? Ponieważ box to box oznacza, że zawodnik wam będzie latał od pola karna, karnego do pola karnego, tak jak wspominałem wcześniej. E, to są bardzo przydatni zawodnicy typu Nainggolan, typu Kante, którzy po prostu będą e, nie do zajechania, będą odbierać piłki e, i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, ja tu sobie wrzuciłem Golowina na C M F-a. Dlaczego? On ma Creative Playmaker, ja gram troszkę inaczej, gram czasami bez box to boxa, ale taki Golovin sobie bardzo dobrze radzi, bo on jest szybki i do tego ma bardzo fajne statystyki ofensywne. Z tym, że wiecie, ja lubię grać ofensywnie. Jeżeli chcecie faktycznie postawić tak, jak to być powinno, to powiem wam, że ja ze swojego składu wybrałbym na tego C M F-a właśnie jakiegoś box to boxa typu Co jeszcze ważne jest u box to boxa, że on ma wyrównane statystyki i ma dobre statystyki odbioru, na przykład Wijnaldum. No i widzicie, to jest taki typowy box to box. Jest szybki, ma prawie wszystkie statystyki wyrównane, defense ma około osiemdziesiąt wszystkie statystyki, co jest na box to boxa wystarczające jak najbardziej. Jeszcze zresztą go nie mam wymaksowanego. Ja nawet takim box to boxem, yy, ja nawet Wijnaldumem czasami gram na prawej obronie i on tam się sprawdza, czy na lewej, naprawdę. Yy, ci goście zazwyczaj mogą grać wszędzie na boisku. Yy, Kim jeszcze gram? Gram Pogbą, aczkolwiek on defensywnie, on już jest bardziej ofensywnym zawodnikiem. Matuidi, super. Widzicie, box to box, czym się też charakteryzuje, ma staminę bardzo wysoką, dobry, de, dobry de, defense, nawet bardzo dobry, czasami przez to nawet nim grałem na D M F-ie i reszta statystyk wyrównana. O, Doucouré, to jest świetny box to box, patrzcie, jakie on ma statystyki, do tego jest grubasem na boisku, więc rewelacja. Kto tu jeszcze? Fredziu jest box to boxem, jeśli dobrze pamiętam dokładnie. I tymi zawodnikami naprawdę gra się super. Oni latają, przeszkadzają mm, waszym przeciwnikom. Jeżeli macie dwóch takich w środku pola, to po prostu nie do zajechania. Um, więc tak bym grał, grałbym box to boxem. Um, I jeżeli chodzi o skrzydło, to pytanie, czy gracie cztery czy trzy, czy gracie jako y, lewym pomocnikiem? No ja tutaj sobie zazwyczaj daję kogoś ofensywnego. Jeżeli gracie Santosem, to wiadomo, że tego skrzydła nie macie. Jeżeli gracie na, um, gracie na cztery trzy trzy, ja tutaj takiej formacji nie mam. No właśnie, niechcący w formację wszedłem, chciałem wejść tutaj. E, to grałbym cztery trzy trzy, obowiązkowo grałbym jakimś zawodnikiem typu właśnie e, no ci najlepsi, Neymar, Messi, Hazard e, na lewej i na prawej stronie, typowo ofensywni, szybcy, zwrotni. Bardzo ważne że jest, żeby oni byli zwrotni. Gwarantuję wam, że będzie się wam lepiej grało takim Hazardem czy Coutinho niż na przykład, no weźmy sobie tutaj, nie wiem, niech będzie Sane. Znaczy gwarantuję, no dla mnie na przykład, bo Sane jest wyższy i on nawet może mieć balans taki sam jak Coutinho, nie wiem czy ma, pewnie nie. No, okej, nie ma, <laughs> zdecydowanie nie ma. Widzicie, u tych małych zawodników to naprawdę ma istotne znaczenie, przynajmniej dla mnie, żeby ten balans w formacjach ofensywnych, szczególnie A M F i szczególnie skrzydłowi, żeby on był bardzo wysoki, przez to zawodnicy są zwrotni. Dlatego jeżeli chodzi o playing style, tutaj szczerze, jeżeli gracie cztery trzy trzy, możecie zagrać takimi playing stylami jak na przykład roaming flank albo jeszcze jeden był taki, czekajcie, no znowu wszedłem w, nie w to co trzeba. Roaming flank i drugie to było, um, zaraz sobie przypomnę, bo to gdzieś było tutaj przy, um, przy Martialu, jak dobrze pamiętam. On miał chyba takie, a gdzie jest Martial? Aha, bo on jest L M F-em, no widzicie, już zapomniałem. On będzie u góry. On miał bodajże któryś z tych skilli.
Tu jest Martial. Um, tak, Prolific Winger, o, Prolific, właśnie, o, zapomniałem. Czym to się różni? Prolific Winger będzie wam co jakiś czas ścinał do środka, Roaming Flank będzie praktycznie... A nie, zaraz, Roaming Flank albo... Kurczę, mi się teraz mylą te e, nazwy, żebym wam nie przekręcił. E, nie Roaming Flank, tylko... Mm, a może... No właśnie, teraz zapomniałem. <laughs> Tak to jest, jak już wiecie, gracie cały czas tymi za-, samymi zawodnikami, ale e, czy to było Roaming Flank, czy... E, no patrzcie, teraz tego nie znajdę. O, Roaming Flank, dobrze mówiłem. To oznacza, że zawodnik będzie praktycznie wam cały czas do, ścinał do środka. Eee, także to już zależy, jak wolicie. Ja preferuję Prolific Winger, bo nie lubię, jak za każdym razem mi zawodnik ścina do środka, tylko jak to robi raz na czas, żeby też nie przyzwyczajać naszego um, przeciwnika. Dlatego na przykład takim Coutinho gram na A M F-ie. I, I na co patrzeć? Dlaczego na przykład gram niektórymi skrzydłowymi na napastniku albo na A M F-ie? Na co patrzeć? Coutinho się nie sprawdzi jako skrzydłowy, bo jest za wolny. Skrzydłowy minimum dziewięćdziesiąt speeda i akceleracja, ale takie całkowite minimum. E, musi mieć też świetną kontrolę nad piłką. Przydałoby się mu fin-, finishing właśnie na poziomie Coutinho. E, kicking power nie musi mieć takiego wysokiego, balans musi mieć spory. E, idealnym przykładem skrzydłowego właśnie jest Hazard, który widzicie jest szybki, ma świetny balans, świetną kontrolę nad piłką, finishing ma nawet bardzo dobry jak na skrzydłowego. Dlatego nim w zasadzie mogę grać też na A M F-ie, bo ma bardzo fajne podania na skrzydłowego również. E, mogę nim grać na napastniku, bo ma bardzo dobre wykończenie, jest uniwersalny. Coutinho preferuję na A M F-ie, bo ma świetne, świetną kontrolę nad piłką, bardzo dobre podania i Inspire na podaniach i na mijaniu. Dla tych, którzy nie wiedzą, Inspire powoduje, że nasi y, zawodnicy obok zaczynają lepiej się zachowywać, co oznacza, na przykład Coutinho ma Inspire dwie gwiazdki low pass, to oznacza, że jak obok na przykład się znajdzie Ronaldo, to Ronaldo, widząc, że Coutinho ma piłkę, zacznie wybiegać mu na pozycję i będzie można mu fajną piłkę zagrać. E, tak to działa, wiem, bo jak miałem na początku Dawida Silva, to jak tylko do niego podawałem piłki, to wszyscy zawodnicy nagle po prostu zaczynali super wbiegać, więc to naprawdę działa. E, no i jeśli chodzi o skille, to na pewno bym chciał, żeby były skille do podań i do strzałów z daleka, tak jak ma Coutinho, long range drive, long range shooting to jest do strzałów z daleka, one touch pass, through passing ma do podań i oprócz tego ma jeszcze do mijania. E, idealny przykład A M F-a. Messi również jest, no wiadomo, on to ma wszystko, więc <laughs> właściwie e, on może grać też na napastniku, na skrzydle, ale na przykład Messi bym na skrzydle nie grał, bo moim zdaniem mm, mamy szybszych skrzydłowych. Mm, ale to zależy, już jak chcecie.
E, Na pewno nie na pomocniku, bo tam się będzie marnował. Jak już, to e, R W F. Mm. No, dobrze. Jeśli chodzi o playing style, Creative Playmaker, y, klasyczna dziesiątka, hole player, to jest, to są zawodnicy, których szukacie. Mojemu bratu najlepiej się gra na hole player. Ja bardziej patrzę pod to, jakich zawodników po prostu um, testuję sobie ich i patrzę, jakimi mi się gra najlepiej. E, Na przykład taki e, Messi ma, a Messi ma roaming flank też, e, to ciekawe, bo on na przykład na boisku się zachowuje tak, że on bardzo często się cofa do, do środka boiska, żeby rozgrywać piłkę, więc to, to jest interesujące. No i zostali nam napastnicy na koniec. Jeżeli gracie na dwóch, preferu- ja preferuję i wam polecam też mieć jednego wysokiego i jednego niskiego. E, czyli grać Ronaldo, Maradona, Lewandowski, Aguero, e, Lukaku i nie wiem, i Griezmann, tego typu pary, żeby jeden był zwrotny, e, miał niezłe całkiem podania i świetne wykończenie, a drugi, żeby był grubasem, żeby tam się przepychał e, i żeby też był szybki możliwie. Dlatego na przykład Ronaldo, Lukaku, Lewandowski, spokojnie Kane, moim zdaniem to, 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 są, to są ludzie, których powinniście szukać. Ale taki Firmino na przykład, bo taki Firmino, jak go zaklasyfikować? Ja go klasyfikuję jako wysokiego, mimo że on grubasem nie jest, bo on się bardzo fajnie zastawia i ma dobre podania. Um, można też grać na dwóch niskich, ale to wtedy trzeba trochę zmienić swój styl gry. Ja czasami tak gram, ale to trzeba wszystko grać niskimi podaniami praktycznie yy, i z szybkiej klepki. E, no i na co patrzeć u napastników? E, no to już chyba się... O nie, to znowu kliknąłem. To już chyba się najłatwiej domyślić. E, jeżeli chodzi o style grania, moim zdaniem nie ma to większego znaczenia, e, dlatego takimi skrzydłowymi typu Nicolas Pepe, e, Salah można spokojnie grać też na napastniku. E, trzeba patrzeć na statystyki, no taki Ronaldo jest najlepszym przykładem. Szybki, finishing power na najlepszym możliwym poziomie. To samo offensive awareness, czyli że będzie się świetnie poruszał, kontrola nad piłką, no on ma wszystko, co powinien mieć gracz ofensywny. Gracz ofensywny, w ogóle nie patrzycie na defense, to was nie obchodzi. On ma mieć dobre strzały, yy, znaczy świetne wykończenie, świetną kontrolę nad piłką, yy, ma się dobrze przepychać, no wiecie, to, to, to chyba akurat yy, jest dosyć zrozumiałe. No i jeśli chodzi o skille, no to dobrze by było, żeby tak jak prawdopodobnie Ronaldo ma, bo nawet nie patrzyłem, żeby miał wszystkie możliwe skille do strzałów, czyli heading, czyli do główek, knuckle shoty, czyli można e, nim różne strzały z daleka tutaj robić. First time shot jest bardzo fajnym skillem i korzystajcie z tego, na przykład Dybala też to ma, czyli jak podajecie to z pierwszej piłki, żeby strzelać, to bardzo często wpada. Um, acrobatic finishing, czyli łatwiej o jakieś skorpiony, przewrotki, e, penalty specialist, no to to już tam O to mniejsza. No i jak ma fighting speed napastnik, to też jest fajnie, bo on będzie tam szarpał tych obrońców, mimo że nie ma jakichś statystyk defensywnych. E, tak się zastanawiam na szybko, czy mogłem coś pominąć. Jakbym na przykład grał pięcioma obrońcami, jeszcze taką sytuację sobie sprawdźmy, e, to bym grał tak. E, w tym ustawieniu, gdzie tutaj mam na przykład dwóch C M F-ów, jednego D M F-a i pięciu obrońców, e, grałbym trzech C B-ków, z czego jeden, żeby był grubasem, a dwóch szybszych, e, z dwoma, e, bocznymi obrońcami takimi jak zwykle. E, na D M F-ie obowiązkowo jakiś Barrios, Rodri, e, Vieira. E, na C M F-ie jeden box to box, e, drugi troszkę bardziej ofensywny, e, no i dwóch napastników szybkich. Tak bym grał, typu Rashford, e, Mbappe i tak dalej. Em, no i wydaje mi się, że, że w zasadzie chyba już wszystko powiedziałem. Jeżeli macie jakieś pytania, no to, no to mówcie, to myślę, że wtedy odpowiem na nie przy tych odcinkach top dziesięć na daną pozycję, czy tam top pięć, już może nie top dziesięć, bo też ileś tych zawodników można. Em, Guendouzi, bardzo fajny też, C M F, box to box bodajże. Em, dobrze. Mam nadzieję, że wam się na coś to przydało. Ja lecę, no i widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się. Hej, hej.